Cześć, słuchajcie, po raz kolejny słyszałem gdzieś w telewizji, na motoryzacyjnym kanale, jaki to Opel nie jest tandetny, jaki plastikowy i byleby Opla nie kupować. No słuchajcie, czy taki tandetny? To, co teraz pokazuję, jest z miękkiego materiału. Tak jak widzicie, no pokazuję i tę część jest cała miękka. To już jest plastik, ta rączka jest plastikowa. Mamy metalową klamkę. To nie jest plastik, żaden, tylko metal. To, tak jak widać, jest wykonane ze skóry naturalnej i jest no bardzo miękkie. To ten cały element tak samo jest miękki. To również jest ze skóry naturalnej. No i jak widać, ładnie się ugina pod palcem. To tak samo. No to już mamy chropowate stricte. To miękkie. Tak jak widać, boczek według mnie jest bardzo ładny. No ale to już każdy może mieć swoją opinię. No tu nakładka progowa, wiadomo, jest plastikowa. To plastik. To plastik, ale taki jebitny, twardy plastik na progu. Tu mamy różne regulacje do fotela, lędźwi, ud, oparcia, poduszka powietrzna. To jest wykonane ze skóry naturalnej, jest bardzo miękkie, podparcie ud tak samo. Jest to dwukolorowy fotel, tu może nie widać tego tak na filmie, ale te boczki fotela są trochę ciemniejsze. Dobra, przejdźmy do środka. Czy to taki straszny plastik? Deska jest miękka, może to się nie ugina jakoś, no trochę widać. No trochę się ugina, no nie jest to twardy plastik na pewno. Tutaj tak samo jest to w miarę miękkie, tutaj nawet też. Tu po stronie pasażera tak samo jest miękkie. To w strukturze taką skórę przypomina. Z zewnątrz schowek też jest miękki. Tu już jest twardy plastik, ale nie skrzypi, jest bardzo solidnie spasowany, mimo iż samochód ma 24 lata już. Tą konsolę mamy, no mieszki są imitacją skóry. Ta konsola jest po bokach też twarda, ale nigdzie nic nie skrzypi. Jest naprawdę w świetnym stanie. Bez skrzypnięć. Więc czy ja wiem, czy to taki plastikowy ten Opel. Przejdźmy do tyłu. No z tyłu podobnie jak i z przodu. To konkretnie, no pokazuj już człowieku, no. No boczek według mnie jest bardzo ładny. Tutaj tak samo, góra miękka.
Metalowa klamka, no to jest twarde obicie dookoła tej klamki, ten czarny plastik. Tu mamy taki jakby marszczoną skórę. Miękkie to jest tak jak widać na zdjęciu. To jest tak samo mięciutkie, też jest to ze skóry wykonane prawdziwej, jest miękkie. No tu na dole mamy chropowaty plastik i uchwyt na wyprofilowanie na butelkę. To też jest twarde, ale bardzo jebitne. No kanapa z miękkiej skóry. Podłokietnik tak samo miękki. Tunel środkowy to jest twardy plastik, ale bardzo mocny. Pod fotelami są nawiewy na tył, na tunelu nie ma, tylko są pod fotelami nawiewy na tylną kanapę. Tyły foteli też z miękkiej skóry, miękkiego obicia, gazetowniki. Nie ma tam plastikowych płyt na fotelach, jak się zdarza czasami. Niby to, żeby dzieci nie okopały, ale tam dzieci, żeby nie okopały. No boczek według mnie bardzo ładnie wygląda, naprawdę świetnie. Tylny jak i przedni. Zaraz pokażę, tak bardzo przybliżę te fotele, żebyście widzieli, w jakim to jest stopniu zużyte. Przejdziemy dookoła. Korbki w drzwiach niestety z tyłu są, ale z przodu już mamy elektrykę. W opisie tego filmu będzie link do innego filmu, gdzie dokładnie tam o tej Asterce opowiadam. Tutaj to jest też miękkie. Tutaj to ten boczek taki też miękki. No to już jest plastik twardy, ale zobaczcie po 24 latach, że ten plastik w ogóle nie jest zużyty, ten próg, gdzie najczęściej jest bardzo mocno okopany. To tutaj całkiem nieźle się trzyma. Fotel pasażera jest naprawdę w świetnym stanie. No to jakieś zmarszczenie ma to skóra, ale ma ten fotel 24 lata, słuchajcie. Także jakościowo nie jest najgorzej. Pokażę też, pokażę teraz kierowcy fotel. No wygląda trochę gorzej, będę szczery, zaraz zobaczycie. Ale nadal wygląda świetnie. No dobra, mamy fotel kierowcy. Samochód ma na liczniku 342 tysiące kilometrów. W praktyce pewnie dwa razy tyle, a zobaczcie, że tutaj boczek nie jest uszkodzony. No tu są pęknięcia w skórze, takie trzy dziurki. Tutaj trochę farba schodzi z fotela. No i tu jest jedno takie pęknięcie.
No ale tak to uważam, że jak na te lata to wygląda fotel naprawdę całkiem nieźle. I z fajnymi regulacjami jest, no wiadomo, przód, tył, góra, dół, podparcie lędźwi. Można sobie regulować, podparcie ud można regulować. No i pochylenie można sobie regulować. Kierownicy Wam nie pokażę, bo jest obszyta, ale zobaczcie te wskaźniki, te przełączniki, wszystko jest naprawdę czytelne, w świetnym stanie. Czy tutaj te na środku pokrętełka też są, no nic w ogóle nie zużyte, tak? Jest zerowe zużycie na nich. Czy nawet na tej dźwigni do ręcznego jest zerowe zużycie. Także no po mojemu. No i tutaj zobaczcie, ten próg od kierowcy jest w stanie idealnym, ta nakładka progowa. Więc to tak, no to mówię, no jest według mnie w świetnym stanie wnętrze. I naprawdę nie jest to tandetne wnętrze, także taki wiele mitów jest na temat Opla, że to tandeta, chujstwo, a tak naprawdę jest zupełnie odwrotnie. Trzymajcie się.